Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Terrarii. Dzisiaj znowu jest ze mną gwiazdka Fenbekusa.
<laughs> No, cześć, jestem Gwiazdka Fenbekusa.
No i Fenbekus też się tam pojawił na drugim planie.
No. Dokładnie.
Tak, i, i znowu zaczynamy w nocy. <laughs> Właściwie dlaczego my zaczynamy w nocy zawsze?
Co, co, co tu mam jakieś kurde...
Właściwie, oj, ja nie widziałem jeszcze tej skrzynki.
To takie...
Oj, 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 ile tutaj rzeczy.
Takie...
O, ja też mam skrzynię.
Mam czerwone te szmaragdy. Te.
Wow. Wow, uszanowanko.
<laughs>
Dobra, to ja to tutaj postawię. O, ale zajebista skrzynia. Teraz bierzemy...
A, a, ale dlaczego, dlaczego to przestawiłeś?
Co przestawiłem?
Skrzynię.
Nic nie przestawiałem.
Tak nie przestawiałeś.
No nie.
A jak to nie?
<laughs> No nie.
Dlaczego nie mogę to otworzyć?
Bo ja otwieram.
Kto to wymyślił, że no, no kurde, w Minecrafcie tak nie jest.
Bierzemy żel, ametyst, to wszystko pozostawiam, lead ore.
A może amelinium? Ha, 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 ha.
<laughs> Teraz dorobię sobie jakieś fajne narzędzia, bo wreszcie chcę zakończyć ten okres tego, że ciśniemy cały czas koperowymi narzędziami, co jest strasznie słabe.
Okres. A, okres, a, okres.
<laughs> Aha. <laughs> Ratunku. Z kim ja, z kim ja nagrywam?
No, takie, takie gimbusy właśnie widziałem dzisiaj, ale takie gimbusy były.
Ej. Gdzie?
W Polsce!
Oh my god! W jakimś centrum handlowym, tak? Ty zły człowieku.
Nie.
Ej, ja tutaj chcę te... Raz leci szybko, raz leci wolno. O co tu chodzi?
Dlaczego, dlaczego tu nie można kucać? A właściwie w Minecrafcie też można kucać, więc...
Co mówisz?
Że tutaj źle kucać. Ale w Minecrafcie też się nie da, więc... Wybaczam.
Znaczy, ale da się tak jakby snikować, nie?
No, nie jest kucanie.
Tak jakby jest.
No i jakby chyba nie jest.
No tak jakby jest.
Już chcesz, chcesz się bić?
Tak.
No, to nie.
Ha, bo się boisz. Oj, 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 przegapiłem. Tu.
Co nam zrobisz?
Nie wiem. Jeszcze, jeszcze nie wiem, na razie przerabiam na sztabki, nie? I teraz popatrzmy, co tutaj jest najsilniejsze. Miecz na razie niepotrzebny chyba, chociaż oj kurde, ten miecz czternaście, ale mój ma też czternaście. Więc kij z tym. Ale ja sobie zrobię oto. Hehe. Cholera, ciekawe czy to były najdurniej wydane pieniądze, czy nie. Czy nawet nie pieniądze, tylko... To dajesz, to zadaje sześć.
To zadaje również sześć. Very fast speed. E, jeszcze tam... O nie! Dlaczego to mi się tak laguje, jak tylko...
Very fast speed is good.
Jak tylko tak... Tak mi... Aj! No! O co chodzi? Nie rozumiem!
O co chodzi?
Przestań! To jest słabsze.
Co?
<laughs> No bo to mi tak... Ja pierdzielę, to mi tak lata, wiesz, idzie za daleko, nie? Rozumiesz?
A, no.
No i to jest takie strasznie denerwujące.
Czu, czuję twój ból. <laughs> Tak naprawdę to nie.
Dobra, teraz patrz, co mam. Ho, ho, ho.
No a, ale te, teraz jeszcze ja chcę to mieć.
No dobrze, już. Hello.
Ale to, to, to nie miał być jakiś kurde kill off? No kill off?
Masz. O, z tego ci już nie zrobię.
Lead. O wow.
Yy, to wiesz co? To na razie się nie opłaca reszty, bo i tak na najważniejszy jest kill off, nie? Kurde, czy ty coś zniszczyłeś?
Nie.
Czy ja mam ci zabić? Dobra, czyli biorę tylko gwiazdki, żeby mi ich Fenbekus nie zabrał.
Więc warto ich nawalać.
Lusterko też wezmę.
Zresztą ja, ja, ja w ogóle nie lubię gwiazdy. <laughs> O czym ty mówisz?
Dobra, to chodźmy do tej samej jaskini. Mam nadzieję, że tym razem znowu nas nie cofnęło, <laughs> chociaż bardzo, bardzo prawdopodobne, że tak właśnie było.
No, teraz mamy szybsze kilofy, to szybciej dojdziemy do tego miejsca.
No, to prawda.
Musimy skopać w dół. I zostawiliśmy znowu, kurde, jakiegoś gnojca i znowu, znowu zostałem.
No bo na cholerę ty ich bijesz. Idź tak jak ja.
To oni mnie biją.
A, to to już gorsze. Dlaczego mój telefon się zaświecił?
Duchy.
Oh my god, zagapiłem się i oberwałem aż za trzy! Aż za trzy.
Och, no.
Ugh. <laughs> Chciałem uderzyć slime'a, a go przeskoczyłem, no i...
Powiedziałbym, że umrzesz, ale... Chciałeś uderzyć, co?
Co? Slime'a.
A, slime.
Tak, a właściwie to ja miałem po drodze zbierać drewno.
A?
Zobaczymy, jak szybko się zbiera. O, dużo szybciej się zbiera. Oddaj moje drewno. Hop.
No, no, to, to ten, bo, bo się ci, ci, za cicho jest.
Za cicho.
O M G, tu...
Coś w tym jest.
Muszę tu wy, wyłożyć tutaj tym dirtem, o, bo tutaj już, już mieliśmy, już mieliśmy, a kurde, już teraz nie mamy, bo cofnęło.
Ej, nie, nie idziemy górą. To moja wina, tak?
To,
Jeszcze powiedz, że moja wina.
no, no tak, a, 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 a kto nagrywa? Kto nagrywa, tego wina.
Ty, a właśnie, a ty miałeś wstawić nasz odcinek z S G i co? No ja chciałem zobaczyć, a ja, a ja chciałem zobaczyć, jak ty tam sobie wtedy radziłeś, co ja wtedy robiłem cięcie i co?
No może wstawię. No, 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 no może wstawię, no.
I, i gdzie to jest? A mój już od dawna jest, zaraz ci...
No nie wiem.
Mam tutaj przed sobą zeszycik, zaraz ci mogę dokładnie powiedzieć, kiedy to było.
Gdzie ty jesteś?
Co?
Gdzie ty jesteś?
Już na dole.
<laughs> Nie wiem, to jak mi zeszyciku, ale jeszcze kurwa jestem na górze, ja w ogóle ja nie wiem, co się dzieje.
Znaczy ja idę jeszcze, spokojnie. To nie jest aż tak źle z tobą. Ojej, co ja sprintuję?
Słychać strzały.
Jakoś tak dziwnie, o co chodzi? What the fuck?
Strzałki.
Ej, o co chodzi?
Co ty tam odpieprzasz?
No bo on mi śnieży spod nóg.
O kurde. O, to, to shiftem można trzymać pochodnie?
Tak? Oh my god, to ty nie widziałeś?
No nie.
Oh my god.
Jakby, ja, jakbym wiedział, to chyba bym się, bym się teraz tak nie zdziwił, co? Kurde.
I tak wiesz, i klikasz shift i klikasz na ściankę i wtedy on tak szybko to robi, nie?
Nie. Tak się.
Troszkę nas cofnęło, ale nie dużo.
Gdzie ty jesteś?
Na dole.
Ja pierdykam. O, słyszę, słyszę, słyszę.
Ale trochę innym dolem. Ej, bo ja jestem na złym dole. Jestem na złym dole.
Żal.
Chociaż tędy nie wiem, czy się też nie da przejść. Ale to tak swoją drogą. <gasps> O, znalazłem kolejny dungeon.
Gdzie ty jesteś? Matko Bosko.
Kolejny dungeon.
Matko Bosko.
Kolejny dungeon. Zobaczymy, jakie itemki są fajne w nim. Flare gun, o kurde. Eh, nic szczególnego właściwie. Ale flare gun się może przydać. I mam tutaj...
Hulp me. Hulp me.
Mam bookcase.
Hulp me.
A gdzie ty jesteś?
Hulp. A!
Ja pi...
On mi robi szoty.
Nie dostanę się tam do niego.
Tutaj też do mnie idą, tutaj też do mnie idą. Au.
<laughs> Nawet nie zdążyliśmy...
Kurczak mnie zabił.
Nawet nie zdążyliśmy ty rozpocząć odcinka na dobre, a ty <laughs> już umierasz.
<laughs>
<laughs>
A.
O matko. To znaczy kolego, w sumie nie jesteś moją matką. <laughs> Ojej, znowu mnie za zatruło. Co to jest? Aha, zniszczyłem to.
Mam, mam kurde nożyki do rzucania. To zupełnie jak w kodzie.
Mhm. A tak w ogóle to ja ci miałem powiedzieć, kiedy to było. I już ci mówię. O cholera jasna, biją mnie kurczaki, ja pierdziu. Dobra, zastrzelę go ze strzały. O, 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 o. O, o. Chyba zaraz do ciebie dołączę. Ale airshot! O kurde. To powinienem zacząć grać w T F-a, bo robię super seeker shoty. Oła!
No ale...
Nie!
Ja, ja takiego ostatnio walnąłem i on, on, ja, ja chyba zrobię normalnie frag movie z tego tam uwzględnił, bo taki, ale mówić taki, że to, to, to był taki prawdziwy taki już.
<laughs>
To, to nie było tak, takie jak tam, to, to nie, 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 nie. Jeszcze dam go w slow motion.
Okej. <laughs> Nie zrozumiałem za bardzo, co chcesz mi powiedzieć, czyli, że tamten był zły, tak?
No, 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 że tamten taki prymitywny, no. Ustawiony.
Aha.
Dlaczego tego nie było widać? Dlaczego? Za mało gracie w T F A.
I co, i uważasz, że gracz T F A widzi, że to było ustawione, tak?
Wow. No, myślę, że tak. Tak, taki solid, to ra, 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 raczej tak.
Żal.
To od razu wiadomo, o co chodzi, nie? Przecież ja bym, przecież ja bym, ja bym tak nie zrobił. Kurde.
Nie, nie jesteś w stanie strzelić takiego seeker shota.
W sensie bym nie zrobił takiego filmiku.
Mhm. Bo wiecie co, właśnie się dowiedzieliście, Fenbekus nie umie strzelać airshotów w T F-ie. A jego główna postać to Sold i, i, i w ogóle.
Ale chodź, po, chodź, chodź pogramy, okej?
No graliśmy i co? Jakoś nie strzelałeś. Nawet mnie prawie nie zabijałeś.
Okay? W ogóle, nie? W ogóle.
No właśnie tak.
To...
Bo ty tam się zajmowałeś Osirisem, a mnie zabiłeś może ze trzy razy.
No, ku, no, no kurde, sorry, no, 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 grałem fair, ale no, no dobra, to następnym razem jak będziemy grać, to po prostu będę, będę zabijać.
O kurde, ja tu znalazłem jakieś skarby, bo ja poszedłem za daleko, się zagadałem, poszedłem za daleko i znalazłem zimę. Czy tutaj będą pingwiny?
Lol.
Bo ja to jeszcze nie widziałem pingwinów.
O, ja widziałem. Ale poszedłeś na, po, poszedłeś na ziemi, na daleko, tak?
No wiem, bo mi mówiłeś, że są. No, nie widzisz, gdzie ja jestem?
Jezu, no nie widziałem jeszcze Rony jak...
Ale teraz widzisz. O kurde, tutaj też jest jakaś ta...
Rony!
Dobra, to ja na razie tutaj nie idę.
Ro, ro, Rony, ale, ale się ten góral w, w, wkurza. Ale się góral wkurza.
Goral.
Góral.
Dobra, widzę, że tutaj...
Co, co kurwa Scream? Co kurwa Scream?
Co?
To nie teraz chyba, nie?
Co?
Patrzę tak było.
Tutaj byłem? Tutaj też nie byłem.
Czwartek, a w czwartek to mogę zagrać.
O, skrzyneczkę znalazłem. Blowpipe. Nie powiem, z czym mi się skojarzyło.
<laughs> A powiem ci szczerze, że, że mi się skojarzyło z zjeżdżeniem, z zjeżdżeniem na desce, bo, bo taki pipe, nie? To, to, to nie wiem, z czym, z czym to mi się skojarzyło, naprawdę.
No tak, rury to, to się, to się rzeczywiście...
To naprawdę nie rozumiem, z czym ci się skojarzyło.
No, oczywiście, że też z halfpipe'em, nie? <laughs>
<laughs>
No nie, no, nie! Ja się stąd nie wydostanę, umarłem tutaj.
Gdzie, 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 gdzie? Też, ty, ty, co?
Tutaj. Czekaj.
Dlaczego? Nie, nie mów tutaj, bo ja nie wiem, gdzie to jest.
<laughs> No chyba widzisz na mapie, gdzie.
No ale chyba tutaj walczę, nie?
Gdzie? Nie mów tutaj, bo ja nie wiem, gdzie jesteś.
W ogóle... To było nieważne. Da się też wykopać tym, nie?
To czerwone? Znaczy to, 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 już, to już nie jest czerwone.
Nie wiem.
Ej, ty, to, to, to nie jest czerwone.
Jak to nie jest czerwone? To jakie jest?
To się czarno-czerwone zrobiło.
To znaczy, że się psuje, zgniło.
No.
Cholera. No ja pierniczę, no. Po prostu straszne. Już mi się skończyła herbatka.
No.
Już.
O kurde. Ale będą... Będą wieczorki z Kungiem. Ja, ja, ja będę sobie wieczorki. <laughs> Spokojna muzyczka.
Wie- wieczorki. Będę, będę live'a odpalał, tak.
Takie... Powinieneś jeszcze taką sobie ustawić taką, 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 taką fałszywą biblioteczkę z tyłu. Że, żeby nie było, że jesteś jakiś głupi.
No to w ogóle kupię taki screen albo po prostu wydrukuję.
Takim
Zrobię zdjęcie jakimś słabym aparatem, wydrukuję. Będzie takie spikselowane. Co ty robisz?
<clears throat> Ukrywam się, bo tutaj ich jest dużo.
Bez przesady.
Tak, czekałem sobie na ciebie, bo tak właściwie to, to co? Macie ominąć cała zabawa?
No niby nie.
Właśnie. Ty nagrywasz w końcu, prawda? No to...
Ała, ała. No tak.
Łe, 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 łe. Jakiś gnoj.
Ja coś właściwie chciałem o czymś powiedzieć, ale już właściwie zapomniałem o czym.
Nie, to... to... Ty robiłeś te dźwięki takie? Ty, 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 ty.
Nie.
Bo to, bo, bo, bo to jest to, co, co mówiłeś, że, że, że kurde biegasz, tak? To, to, bo to brzmi jak ten dźwięk robaka, który tak wyskakuje z ziemi.
O shit, o shit, dostaję w dupkę.
A, a, a to, to kurde ty coś robisz. To, to, ty, to, to ty to robisz teraz?
Tak.
Tak?
Jak ja to zrobiłem?
Kurde. To mnie no, straszysz, nie? Ja myślałem, że to, że to jakiś kurde robak.
Ej, bo może ja coś mam fajnego.
Ja myślałem, że to, że to jest jakiś robak, który zaraz nas zaatakuje. A to kurde, ty sobie takie dźwięki odpieprza.
A już nie umiem.
A! Uuu.
Bo ja to tylko czasem tak umiem.
Widzę, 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 widzę. Lol.
Przydałaby nam się lepsza zbroja.
Nie.
O, to pas.
Tylko dynia.
Dłuższe życie z każdym... Nie, cholera, jak to było? Dłuższe życie każdej pralki to kalgon.
Już.
Zajebiste.
Dłuższe życie każdego kunga. To gwiazdka. Nie.
No nie wiem, nie wiem, czy bym to tak określił.
<laughs>
Cholera, bo tutaj trzeba wykopać lida.
Lol, lead.
Czekaj, to trzeba zrobić tak.
No, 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 szpan z tym double jumpem.
Hop, hop.
No, no.
Dobra. Zajebiście.
Tak nie umiem. Tak nie mogę, ta gra jest pay to win.
No ja nic nie płaciłem. A nie, dobra, już zapłaciłem, bo kupiłem oryginalną Terrarię.
No, bo miał wcześniej pirata, zhejtujcie go.
Nie, nie skejtujcie, właśnie wręcz przeciwnie, bo kupiłem. Jak tylko była promocja. <laughs>
No, kurde, kupił na jakieś...
Oczywiście jakby nie było promocji, to też bym kupił. Tak, oczywiście.
Na jakieś, na jakieś czterdzieści minut przed tam kupiłeś, nie? To po prostu już takie poświęcenie już od razu widać.
Tak.
No. Bi, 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 skurwysyna. Dziękuję.
Co to za ryba wodna lądowa?
Dlaczego, dlaczego ta ryba chodzi?
Ja pierdzie... To jest pirania, ale to jest zwykła pirania. Dlaczego to nie było napisane, że to jest jakaś kurde lądowa pirania?
Bo, to, to, bo przecież piranie potrafią chodzić po, po, po lądzie, to ty nie widziałeś?
Nie, to amfibie. <laughs>
Piranie też.
Oh my god. O nie! Ała, jak to mnie bije.
No.
Jak ja nie lubię tych skurczybyków, tych głupich niebieskich tu.
Czego tam jest tyle pochodni?
No a masz jakiś problem?
<laughs>
<laughs> Mam pochodnie, to stawiam. <laughs>
Co to jest za materiał?
Kto bogatemu zabroni? To jest ten slash.
What the fuck, co mnie tam trąciło? Au! Co?
O, ja tam wchodzę, bo tam widzę skarby. Om nom nom.
Nom nom, nom nom, nom nom, nom nom nom, nom nom, nom nom. Uważaj, Viking!
Umbrella, elo.
E, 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 E.
O, tutaj też jest to czerwone. Zielony.
Przy piątym E zawsze się rozklejam.
Co?
<laughs> Było na mistrzach.
Ale ja nie, nie, nie rozumiem. No nie, dostałem S M S a, teraz umrę.
Ale tak ktoś pukał do ciebie, a nie dostałeś S M S a.
No, bo ja mam taki śmieszny dzwonek. Hehehe.
Tak, tak żeby wszyscy myśleli, że o, ktoś przyszedł, a nie, to, to tylko dostał S M S a.
<laughs> Tak. Eee...
Kurczak.
Dobra, już, już się ruszam.
Kurde, tu, tu, tutaj jest woda i pod, i pod wodą, wodą jest, kurde, i, i lawa.
Matko.
Co, co tu się stanie, jak się zmiesza woda z lawą? Jak on wpadł do, do tej lawy?
Dostałem zapytanie o prezent na, na gwiazdkę. Fajnie, nie?
No.
I teraz co? Co sprawiłoby ci radość?
Masz napisać
Książka, płyta czy coś innego? Pieniądze!
komputer.
No, dlatego pieniądze.
Nie, muszę napisać komputer. Bo jak napiszesz pieniądze, to się obrażył, ale, ale jak komputer, to nie.
Nie, no nie wiem. Będę się musiał porządnie zastanowić nad odpowiedzią na tego S M S a. Ti, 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 e, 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 e. Złoto.
Jest z nami Marcin. Jest z nami Krzysiek. Nie ma z nami Zbyszka. A propos Zbyszka, to już mi się przypomniało.
No nie, nie muszę spo spoilerować, cicho.
No dlatego nic nie mówię, tylko tak wiesz, tak. A tutaj się teraz będą zastanawiać, a o co chodzi ze Zbyszkiem?
N- nic, on nic. No.
Czyżby jakaś nowa seria? A ja mówię, ta a nie powiem.
<laughs> No, mo mo może, może, może zobaczycie.
<laughs> I teraz nikt nic nie wie.
Tak, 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 tak za rok zobaczycie może.
A jak nam się w końcu uda zebrać do nagrywania. Mamy to robić od razu po nagraniu tego odcinka i może e- ewentualnie następnego, ale to już się zobaczy. Chyba tego.
No.
Bo w sumie ja to bym bardzo chętnie nagrał jeszcze Terrarię, ponieważ na szóstego grudnia trzeba nagrać. I
No, co, co, że taki, tak, tak, że, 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 żeby to musi być taki prezent, tak?
właśnie chciałem zrobić tak, że się witamy i takie wszystkiego dobrego Mikołajki, ho, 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 ho. Wiesz, że tak.
No tak gówno!
Ała, cholera. Moje przywitanie fajne ma być gównem.
To... <laughs> No bo, bo ja tu, kurde, wylałem wodę na lawę, a to zrobiłeś to jest takie gówno, no. Ani to obsydian, ani to fajne, ani głupie.
<laughs> Jak to nie obsydian?
No nie wiem, może to jest obsydian taki głupi.
To jest obsydian.
Głupi.
<laughs> Bo nie, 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 nie trójwymiarowy jak w Minecrafcie.
<laughs> No, dokładnie. A! O, już mi się gra zacięła. Też, też, też uznała, że do dupy.
Ale zajebisty ten biom!
What the... Ja, o, ja, ja pierniczę, gra mi się tak ścinała, bo to było jakieś kurna kilka biomów w jednym i tak się zmieniały, zmieniały, kurde, nie wiem, tak mi się wydaje przynajmniej.
I co, i cię wywaliło? Nie.
Nie jestem.
A, ja to w ogóle...
Mnie wywaliło. Ho, ho.
No bo...
No nie, nie, mój nożyki!
Skoro mówisz, że grać się ścięła i w ogóle.
Nie chciałem.
Ej, tak chciałem znowu coś powiedzieć i znowu zapomniałem, o co chodzi.
Kurwa, mój nożyk w chuju.
O! Czy powinno się mówić biom czy biom?
No. Co? Ale, bo chcesz mówić po polsku?
No bo po polsku to jest bardziej takie spolszczenie. Nie ma chyba takiego słowa jak biom po prostu, nie?
No możliwe, że nie.
Czy to jest mysz? Oh my god, to jest mysz. What? O co chodzi?
Gdzie ty widzisz mysz?
Tutaj. Mouse, my, o, use to jest mysz, nie?
Możesz... Co ona tu robi?
O, spadła tam. Oh my god.
No. B- biedaczka.
Ona żyje, cały czas żyje.
Biedaczka, biedaczka.
<gasps> Zabiję ją. <laughs> Ej, chyba jednak żadnego ścięcia nie było, bo, nas, bo mnie wywaliło, jak żeśmy kopali tego tina.
No.
Ała, ała!
Poświecę ci.
Gdzie na? Gdzie na? Jak, nie, nie, nie wiem. Pomogę ci, stańmy ramię w ramię, mieczem, mieczem w miecz, kurde. Nie, <laughs> poświecę ci. No nie!
<laughs>
Nie poświeciłeś mi to dlatego. No jej! O kurde, tam jest jakiś miecz, widzisz?
O, to...
Czy to jest statua tylko?
Tam po prawej.
Um, no właśnie. Bone Sword, no coś, coś to jest, tylko pytanie, czy to jest coś do podniesienia, czy takie to sobie tylko szpanelskie.
Kop.
O. No. Dlaczego się wpieprzasz, głupi nietoperzu?
Nie jestem <laughs> nietoperzem.
A! Co, co się z tym dzieje? What the heck?
Powiedziałeś hek. O matko.
No.
Dlaczego?
Jestem taki młodzieżowy.
Taki, taki dziecinny chciałeś powiedzieć, taki niedojrzały.
Dobra.
Bo po prostu boisz się powiedzieć po imieniu. Nazywać rzeczy po imieniu. Po prostu boisz się, jesteś zbyt mało odważny.
O! O Boże.
<laughs> O, mówię jak zbyt mało odważny.
<laughs>
<laughs>
No bo, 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 bo mnie tu lawa atakuje, bo taka płynąca z góry była, no.
I co, i myślałeś, że przez to można przejść?
Oświe... No, no właśnie nie myślałem, tylko tak zrobiłem takie obejście, a tu kurde nagle mnie zaatakowała, ale spokojnie żyję.
Wzięła <laughs> miecz i zaczęła bić.
<laughs>
No nie wiem, ja sobie inaczej nie wyobrażam atakującej lawy.
No. No to masz strasznie mało wyobraźni, naprawdę.
A tak B T W to ja muszę tutaj pójść na dół. Na chwilkę. Ała.
Ty, ty, przecież ty nie masz dołu. O, zebrałem to?
Czekaj, to było tu? Nie, to nie było tu.
O, że co? A! No, i.
Już wiem, gdzie to było, bo ja tam upuściłem dwie złote monety i dlatego muszę tam teraz wrócić.
Aż dwie upuściłeś?
A no, dwie złote monety, ponieważ miałem je chyba w ekwipunku, ponieważ były w skrzyni i tak jakoś wyszło, że jak zginąłem, to od razu wypadły i...
siedemnaście damage'a.
I, i no i tak wyszło, a ja teraz nie lubię być aż taki biedny.
No cicho, to mówię o mieczu, no.
Co ty gadasz?
siedemnaście damage'a ma, ma wolniejszą prędkość.
Cholera, to nie było tu. To było jeszcze niżej.
Chyba to jest tyle.
Ja pierniczę. Jak my tutaj głęboko jesteśmy, czy ty to widzisz w ogóle?
Nie.
Strasznie głęboko. Strasznie głęboko, rozumiesz?
Nie, nie wiem, wiem, że to ma siedemnaście damage'a ma.
Rozumiesz to, że jest głęboko. Co? Ten miecz?
Ten, ten miecz, tak.
O kurde.
To lepszy niż twój, nie?
Nie.
Jak to nie?
Bo mój jest lepszy, bo jest mój.
A. Tak.
W ogóle twoimi prawami to ja znalazłem ten miecz, więc powinien być mój. Więc mi go musisz oddać.
No chyba nie, ponieważ ty nie przestrzegasz moich praw.
No to sam przestrzegaj swoich. Mieliśmy o tym na etyce ostatnio i, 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 i co? I nic się nie udzielałeś.
<laughs> O, że w dupę, ale bym spadł do lawy.
A teraz... A teraz wymagasz ode mnie jakichś... O kurde! To on tędy ma drzwi ma! Ja tutaj znowu zginę w tym samym miejscu.
Widzisz, kiedy słaby jesteś.
Pomocy. Jak tu się życie odradza?
Jedząc grzybki.
O, grzyby. Może mam trochę. Jest z nami grzybek. O, i mam też potka. O, mam dużo potków. Aha.
Potka. Kurde.
Albo potek, albo grzybek. Ej, dobra, już tam idę do ciebie, bo sobie sam nie poradzisz, widzę.
Aha.
Już chrzany, chrzanie tutaj te... Te wszystkie, te, te wszystkie te... Te złota i inne, już mam dosyć zbierania tego.
Dostałem trzydzieści cztery liny.
Dlaczego tylko ja zbieram te wszystkie rzeczy?
Bo coś głupi.
Matko, znowu zginę. Nie, matko, matko, nie! Nie! Ja pierniczę, mam osiemnaście życia. Nie, nie, nie! <laughs> Ja pierniczę.
Lol. A, to tylko mi czarny statek.
Ej, wiesz co? Chyba zakończę odcinek i wtedy możemy od razu sieknąć drugi, żebyś nie wychodził stamtąd.
Co?
Chyba że wolisz wrócić.
Nie, no to, to możemy tak.
Dobra.
To.
W takim razie pożegnaj się ładnie. Bo no i w- mam nadzieję, że wam się podobało i wielkie dzięki za oglądanie.
Papa.
Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!